Siema, siema na kanale Krzysiek Recykling. Jestem tutaj świeżakiem. Będę nagrywał co jakiś czas filmy z tematyką, co znalazłem na złomowisku. I to jest akurat film, z, film, no, z, z, znalezisko, które zostało wygrzebane z wczoraj u mnie na złomowisku w miejscowości. I to jest tak. Tu jest jakiś zestaw kluczy. Hmm. Nie wiem, co to za nazwa, coś po, coś po rosyjsku pisze. Klucz trzynastka z jednej strony, czternastka. Wielu powie, że już te klucze nie wiem, nie trzymają wymiaru. Już się nadają do wyrzucenia, ale ja sądzę, że jeszcze spokojnie mogą popracować swoje, swoje lata. I jeszcze będą się do wielu rzeczy nadawały. trzynaście, czternaście, później taki kluczyk, on jest bez żadnego napisu. Jakiś taki ala rowerowy. Następny kluczyk. Też coś, też coś z jakichś zestawów rowerowych. Nie, nie, może do hulajnogi, też bez żadnego napisu tutaj. Następna jakaś kielenka. Taka mała, widać, że była spawana tutaj, ale trzyma się mocno, nic, nic nie, nic nie odchodzi, nic się nie kolebie. Także przyda mi się, bo też mm, mam koło domu prace budowlane różne, więc na pewno znajdzie zastosowanie. Potem tutaj taki kluczyk. Tu pisze akurat Made in Poland. Oczkowy, dwustronny. Z jednej strony trzynastka, z drugiej strony piętnastka. Nie wiem, czy to dobrze widać tutaj na filmiku. O, teraz. Trzynastka, piętnastka, no on nie jest ani jakiś poniszczony, nigdzie nie jest obrobiony, utegowany, więc sądzę, że się świetnie nada. Taki oczkowy, akurat takie klucze potrzebuję. To jest dobra stal, bo to widać, że polskiej produkcji, nie to gówno z Chin, co teraz leci. <clears throat> Następny klucz. Jedenastka, czternastka bodajże. Sorry za jakość, ale też mój telefon nie należy do najlepszych. <laughs> I tutaj coś, coś pisze. Bodajże R W P D, R W P D w tym miejscu. Nie wiem, nie znam się. Jakaś taka, taki napis, taka sygnaturka czy coś. Nie wiem, jaki to jest, czy to jest radzieckiej produkcji, czy polskiej. Nie wiem, o tym się nie wypowiem. Taki kluczyk. Tu widać, że akurat z tej strony ktoś tutaj majdrował przy nim, bo jest lekko wykrzywiony. Ale nada się. Ja dużo robię przy, robię, robię przy samochodach takie mechanicznych rzeczy, więc po prostu kluczy to u mnie, klucze u mnie muszą być.
Potem tutaj taki kluczyk Drop Forget, coś w tym stylu. Tu jest tak. Szósteczka, siódemeczka bodajże, tak, szóstka, siódemka. Taki kluczyk też. Też tutaj już nie jest pierwszej jakiejś nowości, to już jest taki... Widać też, że to nie jest żadny taki P R L, ani nic takiego, wtedy najlepsze te klucze robili. Tutaj jest chyba tej samej firmy Drop Forget i też taki kluczyk szóstka, siódemka, jak tu widać. Ten już jest troszeczkę w lepszym stanie, te, no. Tutaj też jest taki kluczyk. Ale nie wiem, rower, hulajnoga, jakiś to zestawów wziąłem, bo, bo to co ja za to zapłaciłem jakieś dwa trzy złote, to za wszystko to się naprawdę opłacało. I tu jest jeszcze jakiś kluczyk, ale też bez żadnego napisu chyba. Tu jest ósemka i dziesiątka. Płaski, obustronny. Chociaż tu jest tu jakiś napis D. Nie wiem, może wy będziecie wiedzieć, co to znaczy. <clears throat> Oprócz tego jeszcze udało mi się takie kostki elektryczne. Do tego dobrocia też potrzebuję dużo takich rzeczy, wiadomo, w sklepie elektrycznym, no to trzeba za to swoje zapłacić. No tutaj to praktycznie w cenie zestawu to to jest parę groszy. No i jeszcze akurat potrzebny mi był taki do silikonów. Jedną ręką to ciężko to będzie obsłużyć. Taki do wyciskacz do silikonów, jakichś klejów tapeciarskich. Całkiem dobry, nieskrzywiony tutaj, bo jak tu jest skrzywione, o te dwie, jak są skrzywione od tej, od tego spustu, to często już potem jest do dupy, bo to się wszystko wygina. Teskowe często tak miały, jak w Tesco kupowałem, jak jeszcze istniało, że się wyginały, ale to jest niewygięte. Dobra. W Leroy Merlin najtańszy jest za dwanaście trzynaście złotych taki wyciskacz, a ja to wszystko razem z tymi kluczami za dwa trzy złote. No to przecież to jest czysty, czysta okazja. O, wszystko działa. To, że jest tutaj troszkę pordzewiały, to nie szkodzi. Nic nie jest skrzywione. Od tej odbijak, sprężyna jest elegancko wszystko. O, i chodzi elegancko. Czuję, jeszcze nie testowałem na, na silikonach, ale czuję, że będzie ok. Jak najbardziej. Sorry za jakość filmu, ale dopiero nagrywam pierwsze swoje filmy w takiej tematyce złomowej, więc musicie mi wybaczyć.
No, wszystko elegancko chodzi, także na pewno się sprzyda. I to by było na tyle, co mi się udało wczoraj wyhaczyć. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw suba. Jeśli chcesz widzieć więcej takich filmów w takiej kategorii, co można znaleźć, co ludzie wyrzucają, złomują, co można znaleźć na, na złomie. Po prostu tylko trzeba się wstrzelić w dobry czas, w dobre miejsce, no i najlepiej systematycznie to robić. To są najlepsze efekty. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.